No.
A czemu UW zamknięte?
Bo Kasper Jack próbował sprzedać lokal, który do niego nie należy i omijać przy tym DOI, plus próbował sprzedać samochód.
Za 700 tysięcy.
Plus próbował sprzedać pojazd za dolara, a następnie sprzedał go za kryptowaluty, za co otrzymał mandat w wysokości 90 tysięcy dolarów, plus dodatkowo zwolniłem wszystkich z UW Cafe. A Jezus, Matko Boska. I co? No, będziemy robili ten.
Teraz ja ciebie.
Przetarg na UW?
Tak, no jakby jeżeli on, cytuję, nie chce, no to ten. Jesteś sędzią głównym, przypominam ci.
Fajnie.
No. Fajnie usio.
Ty, a ja mogłabym sobie kupić i mieć nocny i dzienny biznes?
Nie.
Ja chcę stację benzynową. No zobacz, będę se stację prowadził. Jedną taką. Pasywny dochód, bo ludzie